Witam wszystkich. Chciałem Wam tylko pokazać, jak w łatwy sposób można sobie nabić niebieskich fragmentów, robiąc automatyczne eksploracje, używając BlueStacks. Także dzięki temu sposobowi ja nabiłem tego trochę, dosłownie w paręnaście godzin. Eee, także mam na przykład trzysta dziewięćdziesiąt siedem na ten moment. No to tak naprawdę zajęło mi parę kliknięć. A robię to w ten sposób, że ustawiam się na eksploracji. Trzeba wybrać jakiś szlak, na przykład zróbmy szóstkę. Następnie tutaj jest y, guzik do makro. Otwieramy go, nagrywamy nowe makro. Czyli makro tak naprawdę to jest po prostu powtarzanie nagranych y, operacji. Czyli rekord. Klikamy sobie w jedno i musi sobie raz przejść. To eksploracja, aby nagrać określone czynności. To może potrwać około półtora minuty do dwóch minut. Dobrze, idzie teraz na ostatniego bossa. Widzicie, że w tej chwili akcja trwa minutę trzydzieści sekund. I boss. Niestety, ale boss jest chyba losowy w tych eksploracjach, także niektórych się zabija troszkę dłużej, więc po zabiciu go dobrze jest sobie zostawić jeszcze parę, paręnaście sekund na wypadek, gdyby zabicie innego bossa zajmowało troszkę dłużej.
Widzicie, że nie ingeruję nic, kucharza nie przesuwam, niech się samo robi. I jest skończone. I w tej chwili jeszcze poczekam parę sekund, tak jak wspomniałem, na wypadek, gdyby zabicie innego bossa trwało troszkę dłużej. Myślę, że wystarczy. Klikamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jestem w punkcie, gdzie, gdzie zacząłem nagrywać makro, więc stopuję. Można sobie to nazwać, w tym przypadku to jest szlak sześć. I sobie można to zapisać. Można sobie nawet skrót utworzyć, jak się to, żeby to uruchomić. I co jest teraz ważne, że sobie wejść w ustawienia tego i określić, przypuśćmy, że w tej chwili tylko się zrobi to raz. Ale można zrobić, że sto razy na przykład. I samo się będzie robiło sto razy. Proste inne opcje. Można przyspieszyć, ale w tym momencie tego nie polecam robić. I zapisujemy. I w tej chwili, jak wejdzie, żeby to uruchomić poprawnie, trzeba wejść ponownie w eksplorację, ustawić się na szlaku szóstym i tyle. I odpalić makro. Wchodzimy w makro, na szlak szósty, klikam tylko raz play i teraz się samo będzie wykonywać. Ja nic nie klikam, samo się robi. I będzie się to robiło sto razy aż. Chyba że jakaś się postać gdzieś zatka, także czasem jest dobrze sprawdzić co jakiś czas, czy faktycznie idzie, bo gra niestety nie jest perfekcyjna i wolna od bugów. Czasami widziałem, że przypuśćmy się jakaś postać mogła gdzieś zablokować i to powoduje no niestety zawieszenie się w jednym miejscu. No i tyle. Jakieś pytania, to proszę pisać.